Karolina Plaugo, witam i zapraszam na dzisiejszy odcinek programu Ludzie Mówią. pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku wchodzi w życie tak zwana ustawa śmieciowa. Zapytamy dziś przechodniów w Bolesławcu, czy są dostatecznie poinformowani i czego najbardziej obawiają się w związku ze zmianami.
Dokładnie jeszcze nic nie wiadomo.
A jakich pan informacji oczekuje?
No, jak, jak zawsze. Przede wszystkim takich informacji, że będzie drożej. Lepszych chyba nie można oczekiwać. No chyba o to chodzi.
Wiemy, bo myśmy do rejonu papiery składali. Wie pani, co będzie źle z tymi <laughs> śmieciami? To będzie pomyłka, jak nie wiem.
Dlaczego pani tak sądzi?
A bo wiem, bo ludzie niektórzy nie rzucają. Patrzą, aby do kubła, aby do kubła rzucić.
Dobrze, że będzie ta segregacja?
Ja wiem, czy nie, nie bardzo to tak wychodzi. A popiół gdzie będziemy sypać, jak my mamy piece? No. Ja mam piec, na przykład palę w piecu. Gdzie będę to wysypywać?
Uważa pani, że kampania informacyjna jest dostateczna, że dobrze jest pani poinformowana o tym wszystkim, co się właśnie będzie działo po tym pierwszym?
No, ja dostałam taką książeczkę, nie? Że śmiecie te słoiki do tego, plastiki do tego, tam jeszcze <laughs> coś, bo ja tu mieszkam na Prusa. Ale popiół to ja nie wiem, chyba do, do śmietnika takiego kosza, nie? Będzie wysypywać.
A jest coś, co panią niepokoi bardzo, czy jakieś informacje, które by właśnie pani chciała wiedzieć na temat tej ustawy?
No, najlepiej nic nie wiedzieć, bo se nerwów tylko psuć trzeba. <laughs> Najlepiej, żeby nie. Ludzie nie bardzo są zadowoleni z tymi śmieciami, pani, bo to będzie tak mylone. Niektóre będą rzucać, a niektórzy będą... U nas tak robią. Przywożą nawet śmieci od kogoś. W domu. My kiedyś tak w zeszłym roku przyłapali kogoś na śmieciach, że rzucał do śmietnika. Przyjeżdżał samochodem, wywalał śmiecie nam. Myśmy zaczęli życie przez okno, to jeszcze opierdol dostaliśmy.
A opłaty za śmieci?
Opłaty za śmieci mają być po jedenaście złotych, nie? Jak ktoś nie będzie segregował, jak ktoś będzie segregował, to... A tak będzie płacić się piętnaście chyba, nie?
Czyli jest mniej niż było, czy więcej?
No myśmy płacili teraz dziewięć złotych za śmiecie.
Czyli troszeczkę więcej.
Trochę więcej. One wszystko nam podwyższą, niedługo to nam emerytury pozabierają. Także trochę to nic nie będzie w tej naszej.
Czy wypełniały już panie deklaracje dotyczące?
Już wypełniały się.
Czy są, y, czy mają panie wszystkie informacje, które chciały panie wiedzieć na ten temat? Czy są, czy jest coś, co panie niepokoi a propos tej nowej ustawy?
Nie, wszystko wiemy.
Wszystko wiemy.
No, nie ma nic niepokojącego.
Tak, dostaliśmy całą informację do domu. Przyszło pocztą, znaczy, nawet, chyba nawet nie, bo tam nasza pani, co się zajmuje tymi sprawami, nam przyniosła do domu.
Mhm.
Także jesteśmy na bieżąco z tymi sprawami.
Deklaracja złożona.
Znaczy jeszcze nie, bo jest, to jest chyba do końca nawet miesiąca kwietnia, także jeszcze zdążymy to złożyć.
Mhm. Coś niepokoi pana w tej, w tej nowej ustawie śmieciowej, czy wszystko jest?
Znaczy ja nie, nie, ja nie mam, nie mam problemu i tak segregujemy, i tak segregujemy, także nie ma żadnego problemu. A czy będzie to tak, czy będzie inaczej, żadna różnica.
To urząd wyśle wnioski do wypełnienia i te po wypełnieniu zabiorą to i ocenią.
Czy pan ma wszystkie informacje? Czy coś pana może niepokoi w związku z tą nową ustawą?
Proszę panią, to i tak nie przejdzie, bo to zależy od wychowania społeczeństwa. Jak jest zbiorowy zbiornik, proszę panią, to ta jeden wrzuci właściwe śmieci, drugi wrzuci niewłaściwe śmieci, a tu idzie na wszystkich.
Uważa,
Trzeba najpierw wychować społeczeństwo, proszę panią.
uważa pan, że nie będzie takiej kontroli tego właśnie, czy, czy ktoś segreguje te śmieci?
A co postawię przy śmietniku kontrolera, będzie stał? No jak pani to sobie wyobraża?
Czyli nie jest to do końca dopracowane wszystko.
O, oczywiście, że nie. Ja mówię, wychować społeczeństwo trzeba najpierw, proszę panią. A wtedy takie coś na pewno się uda.
pierwszego lipca wchodzi w życie ustawa śmieciowa. Czy pani wie coś na temat tej ustawy?
Nie wiem, nie dostałam jeszcze zawiadomienia. Słyszałam o tej ustawie, już moje znajome dostały i są zaniepokojone, bo nie wiadomo, jak to z tym wszystkim sobie poradzić, a ja jeszcze nie dostałam, także czekam cierpliwie. Nie wiem, czy to lepiej, czy to gorzej, trudno wyczuć.
Czyli y, ta kampania informacyjna trochę kuleje.
No to kuleje chyba. Kuleje, o, tak, tak bym powiedziała.
Mhm. A czego pani by oczekiwała właśnie?
Znaczy, w ogóle nie rozumiem, bo mm, mają być zróżnicowane stawki od y, segregowania i niesegregowania tych śmieci, tylko nie wiem, kto to będzie sprawdzał i jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. To takie dla mnie trudne do y, zrozumienia na razie. No ale mówię, czekam i może się dowiem konkretów.
Znaczy się, ja jestem z Nowogrodźca i dostaliśmy takie pismo y, od burmistrza, że mamy y, y, po prostu umowy popodpisywać y, nowe, a starą musimy y, zanulować tak po prostu i ten. I byłam dzisiaj nawet załatwić tutaj y, w zakładzie y, komunalnym, nie? Że tak powiem.
Wszystkie pani informacje ma dotyczące tej, tej ustawy śmieciowej? Czy, czy coś panią niepokoi?
No ja po prostu jestem jeszcze taka niepewna tego wszystkiego, nie wiem, na czym stoję po prostu. Nie na razie do końca czerwca Y, Bolesławiec będzie odbierał śmieci, nie? A potem się okaże, kto wygra przetarg, tak mi pani powiedziała. W biurze.
Czyli, czyli chciałaby pani jeszcze jakichś informacji bardziej szczegółowych, czy...
Tak, tak. Wolałabym jeszcze się czegoś więcej dowiedzieć, nie?
Jest to dla mnie troszeczkę takie, no, niezrozumiałe za bardzo. Bo na przykład jeśli chodzi o tą segregację, wydaje mi się na przykład, że dobrze, ja będę segregować, a sąsiad nie będzie segregował. To jaki będzie z tego efekt?
Czyli nie jest to do końca dopracowana ustawa?
Nie jest, nie.
A złożyła już pani y, deklarację?
Ja mam dom własnościowy, także ja w M P G K chciałabym, żeby ta firma była dalej, bo jest dobrą firmą, nie narzekam.
A skąd pani miała informacje dotyczące właśnie tej ustawy?
Telewizji, no także i były roznoszone te do wypełnienia druki, także wszystko w porządku.
Czyli wszystko w porządku.
No, tylko czekać, kto będzie, no nie?
No na razie o tyle, o ile, że muszę złożyć deklarację, natomiast nic więcej nie wiem. Jak złożę, to się dowiem, czy będą takie same kwoty rozliczeń, czy, czy inaczej, jakie są limity określone wody nieczystości, ścieków. Nic nie wiem na razie.
Czyli przydałyby się jakieś bardziej szczegółowe informacje. Chciałby pan wiedzieć więcej.
No na jakimś słupie, jak przy okazji się przechodzi, to człowiek by przeczytał.
Informacji do domu pan nie dostał?
Nie.
Mam już, tylko jutro dopiero będę składała. Bo to jest przedłużone do końca kwietnia, także.
Skąd pani informacje?
A to ja dostałam do domu.
Czyli jest pani dostatecznie doinformowana. Ma pani w związku z tą nową ustawą, jest pani spokojna, czy raczej jakieś obawy?
No troszeczkę za drogo to będzie wynosiło. Jednak. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak tam y, jest opisane w tym, to czterdzieści złotych czy czterdzieści coś złotych od wywozu śmieci, a ja sama jestem, to, to jednak za dużo.
Nie, tylko tak wyrywkowo usłyszałam w radiu.
Z radia się pani dowiadywała? Jakieś ulotki informacyjne do domu pani nie przychodziły?
Nie. Jeszcze nie.
Deklaracji pani w związku z tym też chyba nie złożyła.
Jeszcze nie.
Jakie, jakich pani informacji by oczekiwała? Czego chciałaby się pani dowiedzieć na temat tej nowej ustawy śmieciowej?
Przede wszystkim koszty.
To jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, tak. Tak.
Myślę, że wiem. Złożyłam odpowiednie dokumenty tam, gdzie trzeba. No cóż, trzeba czekać. Co będzie?
Skąd pani miała informacje na temat właśnie tej?
Dostaliśmy pisemko, no i w mediach się szeroko o tym mówi głośno od jakiegoś, jakichś kilku miesięcy, że nowe zasady wchodzą, więc trzeba było się wsłuchać, bo to dotyczy naszych kieszeni, że tak, że tak powiem.
Mhm. I jest pani spokojna o tą nową ustawę, czy jednak pojawiają się jakieś obawy?
To znaczy obawy zawsze są, to wszystko wyjdzie w praniu, będzie może potem trzeba coś zmienić w przepisach, no ale na dzień dzisiejszy no to jest jak jest. Jest segregacja, wpływa dobrze na środowisko i mam nadzieję, że, że będzie wszystko tak poukładane, że każdy się do tego dostosuje. Nie będzie dzikich wysypisk i tak dalej, i tak dalej. Może kary wzrosną, nie wiem.
Ustawy.
Mhm, tak.
Już złożyli Państwo
Złożyliśmy deklarację, tak.
w związku właśnie z tą nową ustawą. Czy są Państwo spokojni, czy jednak pojawiają się jakieś obawy co do...
No ja się obawiam jednego tylko, że jeżeli chodzi o tę segregację śmieci, powiedzmy mieszkamy w bloku, my będziemy, jedni będą segregować, drudzy nie będą, prawda? I z tym jest taki, później się wiąże problem, że jeżeli, tak jak jest tam napisane, że będą sprawdzać. I <laughs> jeżeli... I później mogą być kary, odsetki od kary, więc to mnie troszeczkę niepokoi, nie?
Czyli nie do końca jest to dopracowane, ta ustawa nowa.
No właśnie, właśnie, no tak. Właśnie mówię, jeżeli ktoś ma domek swój, tak? I wtedy to może się wywiązać z tego, że się zobowiązałem do segregacji, tak? A, a tak jak my w bloku, no to mówię, tutaj jest troszeczkę taki, no tak różnie.
Nie do końca.
<laughs> Tak.
A czy jest coś, co jeszcze Państwo by chcieli wiedzieć a propos y, tej ustawy?
No w zasadzie.
Wszystko Wszystko jasne.
Nie, jasne.
Wszystko jasne.
Tak.
Pytamy dzisiaj o nową ustawę śmieciową, która wchodzi w życie od lipca y, tego roku. Czy pani już y, ma wszystkie informacje na temat y, tego, jak będą od...
Nie mam żadnych. Nie mam żadnych informacji.
Nie dostawała pani do domu żadnych takich informacji dotyczących tego, jak będą segregowane odpady, jakie będą wysokości opłat?
Mm, Nie, nie, znaczy nie powiem, bo nie czytałam, dostałam jedną, znaczy tam bodajże są trzy różne kartki, których nie zdążyłam do dzisiaj przeczytać, do wypełnienia. Y, niepokoi mnie fakt, że bez koperty znalazło się to w skrzynce na listy. Nie wiem, od kogo to dostałam, może to żart prima aprilisowy, bo to było dwa dni przed świętami, po prostu nie wiem. Z braku czasu nie czytałam, nie przeglądałam tej ustawy.
A co chciałaby właśnie wiedzieć pani na temat y, y, tej ustawy?
Mieszkam y, w bloku, y, który należy pod wspólnotę. Wydaje mi się, ja płacę do wspólnoty i ze wspólnoty powinnam dostać informację. Na podwórku stoją kubły. Świadoma jestem od lat, segregujemy od lat, ale dlaczego ja mam składać wniosek? Mieszkam w innym, koń-, w innym, y, mieszkam w Bolesławcu, pracuję w Nowogrodźcu, mam brać dzień wolnego i biegać wypełniając wniosek, gdzie płacę czynsz do wspólnoty. Wydaje mi się tu nieporozumienie, chociaż nie wiem, skąd dostałam ten druczek. Nie wiem.
Czyli powinno być to bardziej... Y...
Jasne. Kto mi to podrzucił? A może złośliwy sąsiad? Nie interesuje się tym, no bo się nie interesuje. Nie, niewiedza kosztuje, ale taka jest prawda.
Czyli uważa pani, że deklaracje powinni składać właśnie zarządcy
Tam, gdzie płacę y, odpowiednie kwoty dla nich.
Proszę panią, mam wszystkie informacje i w naszym kochanym Bolesławcu, przy naszym kochanym prezydencie nie płacimy wcale tak bardzo dużo. Bo jak segreguję swoje śmieci, to zapłacę jedenaście złotych, a jak nie segreguję, to zapłacę piętnaście. I y, wolę segregować. I proszę panią, mamy y, te kubły, czy tam jakie kosze, czy coś takiego. I dostaliśmy informację dokładną, że tylko ktoś, kto jest analfabetą, to by nie zrozumiał tego wszystkiego. A jak ma chociaż troszkę e, umie czytać i pisać, to już wszystko zrozumie. Także naprawdę nie mamy z tym problemu żadnego. Mam...
Nie obawia się pani niczego w związku z tą ustawą?
Nie, nie, nie obawiam się i jestem za tym, żeby segregować, bo proszę panią, ludzie są bardzo, bardzo wygodni, wszystko mieszają. Ja też segreguję, od, nawet nie było ustawy, a ja mam jeden y, woreczek na plastiki, drugi woreczek w domu pod zlewozmywakiem. Y, drugi mam na szkło, trzeci mam na y, papier, a ogólne śmieci mam od razu tak, co się coś tam wyrzuci, prawda, jak zwykle. Ale żeby tak jak ludzie robią i przyjdzie, wyrzuci pod, yy, przy, przy koszu dookoła jakieś tam świństwa i tak dalej, to ja tego nie jestem nauczona, jestem temu przeciwna, absolutnie. A to, co jest u nas teraz w Bolesławcu, żeby pod, zakończyć, to naprawdę jest w porządku. Naprawdę. Tylko mogę, muszę pani powiedzieć, nie wiem jak będzie z y, domami y, prywatnymi poza terenem Bolesławca. Tam podobno są problemy, bo <clears throat> trzeba wcześniej wymawiać, nie wie się jeszcze, co to będzie za umowa podpisana, trzeba teraz wymówić, nie wiadomo, czy się opłaca, czy korzystnie, czy nie. Także tam ponoć jakieś problemy są na zewnątrz, w wioskach, czy tam po osiedlach. Ale tu w Bolesławcu, a Bolesławiec jest czyściutki.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.